Witajcie, za chwilę przeczytam kolejną erę wodnika. Wielu ludzi odejdzie w miarę rozwoju wydarzeń. Kochani, obserwując wszystko, co się dzieje na świecie, łatwo jest popaść w strach i zwątpienie. Wielu ludzi uparcie próbuje utrzymać swoją pozycję i wykorzystuje obecność gęstej energii, aby czynić to, co chcą. Zmiany wywołują strach u tych, którzy nie podejrzewają nawet istnienia procesów niebowstąpienia na Ziemi. Oni się obawiają, że jakiekolwiek zmiany tego, co wiedzą i z czym czują się komfortowo, doprowadzą do utraty dużej części tego, nad czym pracowali przez długi czas. Nawet jeśli obecna sytuacja jest bolesna i daleka od doskonałości, to wszystkie stare i fałszywe przekonania nadal aktywne w pamięci komórkowej, a także w samej Ziemi poddawane są intensywnemu działaniu wysokich częstotliwości światła, spływającego teraz na Ziemię w ramach procesu wniebowstąpienia. Zmęczenie jakieś odczuwamy i podobno od kilku dni znowu ostro płynie do Ziemi. Także nie przejmujcie się, jeśli przychodzi ochota na sen, znajdźcie chwilę się zdrzemnąć. Czytam dalej. Ludzie będący w harmonii z gęstymi energiami żyją w świecie niskich częstotliwości, natomiast ci, którzy są świadomi tego, co się dzieje w związku z wypływaniem na powierzchnię starych energii, wykorzystują ten czas, żeby się z tej wypływającej energii oczyścić i podążać naprzód. Wszyscy znajdują się pod wpływem nowych częstotliwości. Ci, którzy śpią duchowo i nie są świadomi procesów niebowstąpienia, borykają się z problemami, których nigdy wcześniej nie mieli i zadają sobie pytanie, dlaczego tak się dzieje. Pojawiają się u nich problemy ze zdrowiem w najmniej oczekiwanym momencie, a niektórym się wydaje, że popadają w szaleństwo z powodu utraty zdolności myślowych. Oskarżenia, żal, złość, depresja wychodzą u wszystkich na powierzchnię. Wielu chce odejść i to, co się dzieje, daje im to, czego szukali. Wielu odejdzie w miarę rozwoju wydarzeń, ponieważ nie mogą już i nie chcą się dostosować do wyższych częstotliwości wznoszącego się świata. Niektórzy ludzie po prostu wiedzą na dużo głębszym poziomie, że nie są w stanie osiągnąć wysokich częstotliwości niezbędnych w tym życiu i wolą odejść, aby powrócić później na bardziej rezonującą z nimi ziemię. Doświadczenie śmierci jest zawsze wyborem.
Dla większości ludzi jest to wybór nieświadomy, niemniej jest to zawsze wybór wynikający z woli duszy. Piekło nie istnieje, chociaż religie przez wiele wieków nauczały czegoś przeciwnego, aby mieć kontrolę nad ludźmi. Jednakże jeśli człowiek umiera w stanie świadomości, który jest wypełniony wiarą w piekło, to może przeżywać to, co sam stworzył, dopóki nie będzie w stanie przejrzeć przez tę iluzję. Zawsze istnieją istoty światła gotowe pomóc każdej duszy w tej samej sekundzie, w której one poproszą o pomoc. Obecny czas nie jest dla ludzi o słabym sercu, ale wybraliście obecność na ziemi w tym czasie i przed wcieleniem byliście świadomi tego, co ze sobą to przyniesie. Zwiększająca się obecność energii światła o wysokiej częstotliwości oraz fakt, że ludzie się budzą duchowo, zmusza wiele przekonań, tradycji, zasad i praw do rozpadu i rozpuszczenia się, bo wszystkim, co je ukształtowało i utrzymywało, była wyłącznie wiara w nie. Większość rzeczy zmieni się lub zniknie, ale niektóre pojawią się ponownie w nowych i lepszych formach, czego życzymy YouTube'owi. Wielu z was odkrywa obecnie, że nie mają już nic więcej wspólnego z ludźmi, których kiedyś uznawali za bliskich. Niektóre rodzaje rozrywki przestały być atrakcyjne tak jak dawniej i zaczęły się wydawać nudne i nieciekawe. Ulubione pożywienie może wydawać się bez smaku, ale nie będziecie już potrzebować tak dużych ilości jedzenia, ponieważ w miarę waszego rozwoju duchowego będziecie uzyskiwać więcej energii, a to dlatego, że się rozwinęliście i już nie rezonujecie z wieloma rzeczami, które dotąd stanowiły znaczącą część waszego życia. Pojawią się znów nowe relacje na wszystkich poziomach, o ile będą one stanowiły dla was pełnię. Chociaż dla niektórych ludzi pełnia polegać będzie na tym, że będą żyć w samotności. Pojawią się nowe zajęcia, mniej gęste pożywienie, zaczną pojawiać się nowi przyjaciele w miarę tego, jak będziecie w stanie uwolnić się od swoich starych koncepcji i przekonań. Miejcie ufność i pozwólcie zachodzić procesom wewnątrz i na zewnątrz. Uwierzcie, że istnieje boski plan, który nie może zostać zatrzymany lub opóźniony przez ludzkie myślenie lub działanie. A to dlatego, że wy, którzy rezonujecie z tymi przesłaniami, znajdujecie się w stanie duchowego czuwania i macie świadomość.
Wasza praca na tym etapie polega po prostu na akceptacji boskości każdego człowieka i każdej formy życia. Na świecie zachodzą zmiany, one już nadeszły, a wy staniecie się świadkami upadku wielu przekonań w obecnych systemach edukacji, nauki, medycyny, prawa, religii i tak dalej. To wywoła protesty i opór ze strony ludzkich umysłów, które wierzą w to, że istniejące fakty i informacje reprezentują najwyższą rzeczywistość. Cofnijcie się nieco i przyglądajcie się światu z bezpiecznego miejsca światła w waszym sercu, wiedząc, że nic nie może sprawić, że będziecie mniejsi od tego, kim i czym już jesteście. Bądźcie światłem i żyjcie światłem, ponieważ jesteście światłem. Wdzięczność wam wszystkim. Kłaniam się darczyńcom. To daje mi więcej czasu na poszukiwanie materiałów i zgłębianie oraz myślenie po prostu. Dobrego wam dnia.